Gol! Proszę Państwa, co za mecz, co za oferta! 5 par butów z 20% rabatem! Gramy w jednej drużynie. Sklep piłkarza.pl.
To, co mnie trochę boli i martwi, jeżeli chodzi o część polskich sportowców, także jeżeli chodzi o te sporty drużynowe, to mamy chyba taki trochę wrodzony minimalizm, czyli jeżeli polska drużyna piłkarska grająca w europejskich pucharach zdobywa bramkę, prowadzi 1-0, od razu następuje tego rodzaju myślenie, że dobrze, to w związku z tym już prowadzimy 1-0, to jest dla nas dobry wynik, to my się cofniemy, będziemy tego wyniku bronić, zamurujemy bramkę, będziemy czekać na ostatni gwizdek sędziego. Przykładem tego była chociażby reprezentacja Polski na Euro w pierwszym meczu, kiedy po dobrej pierwszej połowie prowadzi Polska z Grecją 1-0. Gramy z przewagą jednego zawodnika i nie ma czegoś takiego, że zespół wychodzi na drugą połowę, chce w ciągu 15 minut zdobyć drugiego gola i praktycznie zakończyć sprawę, tylko zespół się cofa, grając z przewagą jednego zawodnika, jest tego rodzaju myślenie, że dobrze, my ich wpuścimy na swoją połowę, skontrujemy ich i to będzie dla nas dobra taktyka. Mi się wydaje, że prowadząc 1-0 polski zespół powinien od razu dążyć do tego, aby podwyższyć wynik. Wiele zespołów za granicą, zdobywając bramkę od razu w przeciągu kilkunastu minut chce dobić przeciwnika, bo zdają sobie doskonale sprawę z tego, że jeżeli drużyna przeciwna traci bramkę w ciągu 2-3 minut drugą, praktycznie będzie jej bardzo ciężko psychicznie się podnieść z takiego rezultatu. U nas jest minimalizm i to mi się nie podoba, nawet pamiętając dwa mecze rewanżowe w 1/16 Ligi Europy, kiedy Wisła po remisie u siebie jechała na mecz do Liège i tak samo Legia do Lizbony na mecz ze Sportingiem, to zabrakło mi podejścia z pewnego rodzaju ryzykiem, zaatakowania. Cały czas było to bronienie własnej bramki przede wszystkim, ta bezpieczna gra z tyłu, to bezpieczeństwo w tyłach, a nie próba zaryzykowania tego, aby zdobyć bramkę, aby zmusić tego przeciwnika do większego wysiłku, żeby on zaczął się martwić. I zawsze mecz można przegrać. Natomiast ja nie miałem takiego poczucia, że te dwa zespoły zrobiły wszystko na boisku, aby nawet przy tej porażce czuć się, okej, ja ten mecz przegrałem, my odpadliśmy, ale zrobiliśmy wszystko, aby jednak awansować do kolejnej rundy.